Cześć! Dziś chciałbym Wam opowiedzieć o bardzo nietypowej awarii serwera, która ostatnio mi się przytrafiła. Awaria była o tyle wredna, że dokładne ustalenie jej przyczyn i rozwiązanie problemów z serwerem zajęło mi tydzień. O co chodzi? Otóż w domu mam serwer na Linuxie Ubuntu. Ten serwer służy głównie do monitoringu. Jest na nim postawiony ZoneMinder, jednak serwer ten wykorzystuję też do wielu innych rzeczy. Mam na nim postawionego chociażby LibreNMS-a do monitorowania sieci po S N M P. Serwer robi też backupy ze wszystkich moich mikrotików. Eee, mikrotiki wysyłają też do niego logi. Mam rejestrację i pomiar temperatury po czujniku OneWire, który jest u mnie przed domem i w piwnicy. Mam też rejestrację temperatury z y, termometrów z Tasmotą. Mam też postawionego OpenSpeed Testa, którego używam podczas testowania różnych sprzętów. E, używam tego serwera też do generowania plików K M Z na podstawie pozwoleń radiowych z Urzędu Komunikacji Elektronicznej. Jak testuję sprzęty, no to ten serwer używam też do iPerfa. Także krótko mówiąc, jest to bardzo potrzebny serwer, zwłaszcza jeśli chodzi o ten monitoring i o ZoneMindera. No i ten serwer zaczął się jakiś czas temu restartować całkowicie bez powodu. Najpierw zdarzało się to raz na jakiś czas, no tak naprawdę nie częściej niż raz na tydzień. Potem te restarty zaczęły następować stopniowo coraz częściej, ich częstotliwość po prostu rosła z czasem. Najgorsze jednak było to, że w logach było całkowicie czysto, więc najpewniej musiał być jakiś grubszy problem ze sprzętem. Bo jakby było coś programowego, no to powinno być to widoczne przecież w logach. No i pierwsza rzecz, która się nasuwa w przypadku, kiedy macie jakieś losowe restarty komputera, to jest jakiś problem z zasilaniem. Kiepski czy też stary zasilacz może dawać yy, takie objawy, że po prostu komputer będzie się restartować przez na przykład zbyt niskie napięcie zasilające albo przez niestabilne napięcie zasilające. No i ja tutaj miałem starusieńki zasilacz Corsaira, przypuszczam, że już co najmniej dziesięcioletni, coś takiego. Budżetowy zasilacz z tej taniej serii, też jakiś w miarę lekki, jak popatrzycie, chociaż jak na coś takiego małego to i tak jest ciężki. W każdym razie moc trzysta pięćdziesiąt watów, stary zasilacz, uznałem, że pora go wymienić. Wymieniłem go na Corsaira H X tysiąc dwieście, tak wiem, zdecydowana przesada i w ogóle to strzelanie z muchy do armaty, ale szczerze mówiąc, no po prostu nic innego nie miałem pod ręką, a ten Corsair został mi gdzieś tam po koparkach kryptowalut i tak po prostu leżał i się kurzył. No i ta wymiana zasilacza oczywiście nic nie dała. Restarty następowały nadal. No to co jeszcze może powodować restarty komputera bez śladu w logach? No, wydaje się, że pamięć RAM, która generuje błędy, no bo jeśli pojawi się błąd w pamięci RAM, następ-, nastąpi reset, nie będzie tego w logach. I jeśli podejrzewacie pamięć RAM, no to jest takie narzędzie, które nazywa się MemTest osiemdziesiąt sześć i można nim sprawdzić, e, pamięć RAM. I tutaj powiem Wam też, że ten serwer mam wyposażony w Nano K V M i to Nano K V M sprawdziło się tutaj naprawdę super jako takie urządzenie ułatwiające diagnostykę.
E, bo o co chodzi? Otóż po pierwsze mogłem zdalnie wejść sobie w BIOS, czy też zbootować komputer z wirtualnego pendrive'a, e, który jest wbudowany w tego Nano K V M. No i właśnie ta możliwość zbudow-, zbootowania, e, z tego wirtualnego pendrive'a przydała mi się, e, i to bardzo, oraz sam pendrive mi się przydał, no bo po pierwsze mogłem zaktualizować BIOS bez fizycznej obecności przy komputerze, ale tutaj jedynie potrzebowałem no, samego niebootowalnego nośnika, jednak z systemem F A trzydzieści dwa, więc sformatowałem sobie pod Ubuntu ten wirtualny dysk Nano K V M w formacie F A trzydzieści dwa, wgrałem na niego nowy BIOS, a sam BIOS już się aktualizuje no, z poziomu BIOSu, tak? Także tutaj, e, też duży plus dla Nano K V M, bo mogłem zrobić to będąc, e, nie bezpośrednio przy komputerze. Równie ważne było to, że mogłem z tego dysku wbudowanego w Nano K V M uruchomić memtesta, bo-, ponieważ okazało się, że ten memtest, którego doinstalowałem do linuxowego bootloadera, nie chciał u mnie działać. W każdym razie miałem odpalonego memtesta, pozwoliłem mu działać przez długi czas, testowałem pamięć chyba około ośmiu godzin i nic. Zero błędów, zero restartów komputera. Pewnie w normalnych okolicznościach bym się ucieszył, ale tutaj byłem jeszcze bardziej wkurzony, no bo wolałbym mieć tą uszkodzoną pamięć, bo przynajmniej miałbym przyczynę problemu. No i tutaj zacząłem się zastanawiać, co jeszcze może być uszkodzone. No i w akcji, w akcie desperacji zacząłem po prostu sprawdzać wszystko. Sprawdziłem smart dla dysków, obu dysków, no bo serwer mam tak zbudowany, że dysk S S D, e, SATA jest na system operacyjny oraz jest dysk talerzowy na nagrania z kamer. No i tutaj w Smarcie było czysto dla obu dysków. Dysk talerzowy co prawda już był dość stary i pracował już prawie pięć lat, ale nie było żadnych błędów Smart. W przypadku dysku S S D miałem pozostałe jedynie nieco ponad trzydzieści procent trwałości zapisu, więc stwierdziłem, że sklonuję ten dysk na inny, tym bardziej, że akurat miałem pod ręką mało używany dysk, e, S S D o nieco większej pojemności. No to sklonowanie dysku oczywiście nic nie dało, komputer nadal się restartował. Przy okazji dowiedziałem się, że klonowanie dysku z Linuxem najlepiej działa, jeśli wykonujecie je z poziomu Linuxa, bo dysk sklonowany pod Windowsem u mnie nie zadziałał, komputer po prostu nie chciał się bootować, no bo program, którego używałem do klonowania, nie potrafił ogarnąć skopiowania sektorów rozruchowych innych niż Windowsowe. Na wszelki wypadek sprawdziłem też, czy komputer nie przestanie się zawieszać, jeśli włożę do niego inną pamięć RAM, no i to też oczywiście nie pomogło. No i jak myślicie na takim etapie, co może być zepsute jeszcze? Ja już naprawdę miałem dość, mi już ręce opadały. Oczywiście też wszelkie kabelki sprawdziłem, tak? Dysk talerzowy przełożyłem do innej kieszeni, kabel SATA do dysku S S D wymieniłem na inny, zasilacz, RAM, dyski wyeliminowane. Jedyne co zostało, no to tylko procesor i płyta główna. Ale zarówno procesora, jak i płyty głównej na podmianę niestety nie miałem.
W ogóle to zapomniałem wam powiedzieć, jaką konfigurację ma ten serwer. Procesor A M D Ryzen pięć tysięcy siedemset G, płyta główna ASRock na chipsecie B pięćset czterdzieści, dokładny model płyty głównej to B pięćset czterdzieści Pro cztery R dwa zero. Jeśli chodzi o pamięć RAM, to mam tutaj, e, sześćdziesiąt cztery gigabajty RAM Corsair, cztery kości o częstotliwości taktowania trzy tysiące megaherców. Do komputera jest jeszcze włożona karta sieciowa Mellanox Connect X cztery z dwudziestopięciogigabitowym gniazdem S F P dwadzieścia osiem i ta karta sieciowa jest głównym interfejsem sieciowym wykorzystywanym przez ten serwer. Oczywiście wyjęcie tej karty i podpięcie się przez miedziany port LAN też nie pomagało, bo to też sprawdziłem, komputer nadal się restartował. Skoro wyeliminowałem już wszystko poza procesorem i płytą główną oraz nie miałem procesora czy płyty głównej na podmianę, no to podpiąłem dysk S S D oraz dysk talerzowy do płyty głównej z procesorem Intel i siedem sześć tysięcy siedemset. Po prostu innego sprzętu nie miałem pod ręką, a chciałem ten sprawdzić, czy to w ogóle będzie działać. No i tutaj zaczęło być naprawdę bardzo ciekawie, bo po uruchomieniu komputera dysk talerzowy zaczął walić co jakiś czas błędami. Tych błędów w ogóle nie było, jak miałem to podpięte do płyty głównej z chipsetem B czterysta pięćdziesiąt z procesorem A M D. No i tutaj zwariowałem, no bo smart czysty, ale dysk wali błędami na interfejsie SATA. Na Intelu te błędy widzę, na A M D nie. No i na tym etapie byłem na tyle zdesperowany, że postanowiłem zapytać czata G P T, o co może tutaj chodzić. No i w skrócie okazuje się, że kontroler SATA w chipsecie B czterysta pięćdziesiąt jest na tyle skopany, albo ma skopaną na tyle współpracę z Linuxem, że nie wyświetla w Linuxie błędów, tylko zamiast tego następuje całkowity restart systemu. Ponoć z chipsetem B pięćset pięćdziesiąt nie powinno być tych problemów. Zakupiłem więc płytę główną z chipsetem B pięćset pięćdziesiąt, tym razem nie ASRocka, ale M S I, no bo po prostu ta płyta była akurat w promocji, była najtańsza, do tego miała w miarę dobre opinie. No i po zamontowaniu nowej płyty głównej system mi w ogóle nie wstał. Okazuje się, że mam za starą wersję Ubuntu, mam wersję dwadzieścia kropka zero cztery i ona nie obsługuje chipsetu B pięćset pięćdziesiąt. Do tego próba podniesienia systemu wywala u mnie błąd, bo niby nie mam zaktualizowanej całości, chociaż wykonałem wszelkie możliwe zabiegi, które są opisywane w internecie, aby zaktualizować wszystkie pakiety. Po prostu tam ZoneMinder, który jest w jakiejś dziwnej wersji, blokuje mi tą aktualizację i na tym etapie już stwierdziłem, że mam już tego dość, wkurzyłem się, stwierdziłem, że zrobię wszystko od nowa na porządnie. Kupiłem nowy dysk S S D, jeden terabajt, tym razem już N V M E, Kioxia, bardzo porządny, wydajny z buforem RAM. Do tego kupiłem nowy dysk sześcioterabajtowy W D Purple na nagrania z monitoringu.
No i po prostu całość zmigruję sobie ze starego serwera. Zrobię to tak, że stary dysk będę miał ciągle podpięty do tego komputera z Intelem i siedem sześć tysięcy siedemset, a nowy dysk S S D włożę do płyty głównej B pięćset pięćdziesiąt. Wtedy będę mógł pracować jednocześnie na obu komputerach i łatwo przenieść całość między dwoma systemami. Także jak widzicie, może być tak, że dziwne zachowanie się komputera i jego restarty mogą mieć bardzo nietypową przyczynę, taką jak zużycie się talerzowego dysku twardego. Awaria, którą u mnie było bardzo trudno wykryć, bo nie widać jej było w Smart, nie wywalało żadnych błędów w logach, a komputer się po prostu restartował zamiast wywalić błąd w logu. Znalezienie przyczyn wymagało naprawdę niezłego zabawienia się w detektywa. W każdym razie mam nadzieję, że dowiedzieliście się z tego filmu czegoś przydatnego, bo ja nauczyłem się bardzo dużo, próbując ustalić przyczyny restartów swojego serwera. Na koniec przypominam, żebyś dał łapkę w górę pod filmem i zasubskrybował kanał, oczywiście o ile nie jesteś subskrybentem. Zapraszam też do komentowania. Może sami mieliście jakieś przypadki bardzo nietypowych awarii sprzętu komputerowego i zechcecie je opisać w komentarzu. No i tutaj ten film miał się skończyć, jednak byłoby to zbyt proste. Otóż okazuje się, że za nic w świecie nie byłem w stanie zainstalować Ubuntu w wersji dwadzieścia cztery kropka zero cztery na płycie głównej M S I B pięćset pięćdziesiąt A Pro, którą to płytę zakupiłem. Próbowałem wszystkiego, wersji serwerowej, wersji ze środowiskiem graficznym, a nawet wersji dwadzieścia dwa zero cztery. Proces instalacji wywalał się prawie na samym początku, jednak kiedy to następowało, było, no można powiedzieć, dość losowe, więc ciężko było tutaj znaleźć przyczynę. Ostatecznie, żeby w ogóle całość doprowadzić do działania, po prostu wróciłem do starej płyty głównej z chipsetem B czterysta pięćdziesiąt, no i póki dysk SATA będzie sprawny, no to problemów i restartów nie powinienem mieć. Jednak mimo wszystko chcę wymienić płytę główną na taką z chipsetem B pięćset pięćdziesiąt. Zwrot płyty głównej M S I już zgłosiłem. No i jak ktoś z Was wie, jaka w miarę budżetowa płyta główna z chipsetem B pięćset pięćdziesiąt sprawdzi się z Linuxem Ubuntu, no i nie będzie robić jakichś problemów z instalacją czy z późniejszym funkcjonowaniem tego systemu, no to możecie napisać w komentarzu. Ja chciałbym wykorzystać ASRocka B pięćset pięćdziesiąt Pro cztery, no i wszystko wskazuje na to, że ta płyta główna powinna zadziałać bez problemów. No tak przynajmniej twierdzi ChatGPT i tak przynajmniej twierdzi strona Linux Hardware kropka org, chociaż przypuszczam, że ta strona jest źródłem tak naprawdę dla czata G P T. Szkoda tylko, że przed zakupem płyty M S I po prostu nie zapytałem czata albo ani nie sprawdziłem na tej stronie Linux Hardware kropka org, czy płyta M S I będzie kompatybilna. Wtedy miałbym odpowiedź, że nie będzie kompatybilna i od razu kupiłbym coś innego. Jednak przynajmniej nauczyłem się, że jak kupuje się sprzęt pod Linuxa, no to trzeba wcześniej weryfikować, czy nie będzie jakichś problemów z kompatybilnością. No i teraz wreszcie z mojej strony to było na tyle. Do następnego!